Chciałbyś zarabiać pieniądze przez internet, ale nie masz wystarczająco dużo czasu? W takim razie pokażę Ci, jak można zacząć zarabiać nawet $1000 tygodniowo, bo dasz sobie radę bez żadnego doświadczenia, własnej strony internetowej, a co najważniejsze, bez wkładania w to własnych pieniędzy.
Jak zawsze mówię, pieniądze można zarabiać na różne sposoby, nie? Ja wczoraj w ciągu minuty, może dwóch, zarobiłem ponad 5000. Jak to się stało? Ano Game sprzedałem po 2,35 i od razu szybko ustawiłem się, bo zaczął spadać na 2 złote. Wyhaczyłem ponad 22 tysiące tokenów kryptowaluty Game i odbił do góry. Ja szybko ustawiłem się po 2,25, sprzedałem. Może była minuta, może nie. I to jest efekt. Od razu zadysponowałem sobie wypłatę wczoraj, dzisiaj już odebrałem. Zobaczcie, w polskim banku trzeba przynajmniej 2 dni czekać, żeby można było swoje pieniądze wypłacić. A tu na kryptowalutach od razu wypłacasz. Także idę sobie teraz coś fajnego fundnąć. Jegera! A ty jak zarabiasz pieniążki? Czy dasz radę zarobić 5000 w minutę lub dwie?